Witajcie widzowie. Kolejny vlog. Ale <laughs> kolejny urbex, kolejny vlog, kolejny urbex, ale powiem wam, przedzieranie się przez chaszcze. Urbex jest za mną, po pierwsze, ale przedzieranie się przez tutaj te chaszcze, tutaj nie ma wejścia przez tą główną bramę. Trzeba było iść tutaj na przełaj. No, nieźle. Cały jestem pokaleczony od jakichś chaszczy i od jakiejś róży i nie wiem czego jeszcze, ale budynek jest za mną. Idziemy go eksplorować i zaraz opowiem wam historię, bo jest ciekawa. No dobra, muszę wam przyznać się, nie było łatwo się tu dostać, ale udało się. Jesteśmy. Zapraszam was. Uff. No nie było łatwo, nie było łatwo. Dobra, idziemy. O. In Jesus we trust you. Nie, Jesus I trust in you. Tutaj jakieś wejście do góry. No dobra. Jesteśmy w środku. I od razu wam powiem trochę taką historię z krypty. O ja, tutaj jest... No właśnie, to była szkoła ogólnie. Tak jak widzicie, tutaj są dokończenia, nie? Bo ponieważ była to szkoła, którą prowadziły siostry zakonne. Ogólnie budynek jest bardzo stary. O, tutaj jest wejście. No dobra, to zrobiliśmy kółko. Ogólnie budynek jest bardzo stary, bo jest z 1862 roku. No, jest bardzo stary, a wow, ale fajne wejście. Tutaj w ogóle ostał się dzwonek.
No taka ciekawostka, dzwonek. Fajne wejście. Zaraz tu pójdziemy. Tu kolejne pomieszczenie. <clears throat> No a opuszczony ogólnie jest od 91 roku. Wow, co tu jeszcze zostało? O, to na świeczki, ale fajne. <laughs> Taki stojak na świecę. Tutaj jakaś lampa jeszcze stara. Ale fajnie. <laughs> No, najfajniejsze są zawsze na urbexach najfajniejsze są właśnie takie ciekawostki i takie znajdźki. Ale się cieszę, że tutaj w ogóle się udało wejść. Już myślałem, że nie wejdę. <clears throat> Wow. Kolejny pokój. A bardziej sala. Sala lekcyjna albo... No tak wygląda. Tutaj w ogóle część od schodów. No tak to wygląda. Dobra. A, tutaj tablica. Zobaczcie, jest tablica. Ha. O Jezus, wpadam na jakieś rzeczy. No, czyli to taka po prostu klasa. No i historia tego budynku jest bardzo ciekawa, ponieważ od 91 roku tu kolejna tablica, tu kolejna klasa, ale ta jest pusta. Były próby odnowienia tego miejsca i oczywiście sprzedaży za miliony, miliony dolarów, no bardziej euro. Oczywiście próby te spełzły na niczym. O, kolejne wejście, ale od tej strony nie ma za bardzo właśnie wejścia. Tutaj w ogóle jakaś czaszka, krzesło stare. O, kolejny jakiś taki, nie wiem, półka. O, tutaj na ubrania stojak. O, tutaj umywalki. Toalety tutaj są. Tak wyglądały szkolne toalety. Zawsze ciekawe miejsce zobaczyć. Pisuary. Dobra. A tutaj świecznik. Ha, w dziwnym miejscu zostawiony. Wejdźmy na górę. Zobaczcie, kolejna klasa z tablicą. Fajnie to wygląda. Tutaj takie były pewnie oszklone te przejścia. No, budynek, kolejna tablica. Budynek jest już dość znacznie zniszczony. I tak jak widzicie, natura pięknie przejmuje to miejsce.
Ale zróbmy zdjęcie w ogóle. Okej, jesteśmy na górze, czyli w naszej atrakcji, która znajduje się tutaj zaraz za tą meblościanką. Tylko jak tu przejść? A, jest tutaj. Tutaj już widać. I zobaczcie, jak fajnie. Kaplica. Kaplica Sykstyńska. Oczywiście nie. Oczywiście żartuję. Ale piękne to jest miejsce. Tak jak już mówiłem, ludzie założyli komitet odnowy tego miejsca. Alleluja. Szkoda oczywiście, że nie ma nikogo ze mną. Okej, przechodzimy przez wejście. Tu była chyba zakrystia albo coś takiego. Konfesjonał może bardziej. No nie wiem. Takie pomieszczenie tutaj z boku. Ciekawe, co tu było. O, fajne. Wow. A, tu jest dalsze przejście w ogóle. Okej, ale super. Tutaj, kurczę, ale jeszcze takie zdobienia tutaj zostały na tych drzwiach. Czy co to było? Tu oczywiście na zewnątrz można zobaczyć, co jest. No ale chodźmy dalej, chodźmy dalej. No prowadziły to siostry zakonne przez wiele, wiele lat. O, tu nawet kominek był. No ciekawe. O, liczniki. No liczniki no takie nowe wyglądają, no ale te tutaj już nie za bardzo na nowe. To już raczej taka stare te nie bezpieczniki, jak to się nazywało? No dobra, doszliśmy do takiej trochę zagwózdki, bo tutaj jest takie wejście. No i właśnie gdzie takie wejście prowadzi? Tutaj to jakby jest oczywiście łazienka, tylko że to już jest drewniane. No dobra, idziemy. Okej, dobra, nie jest zamknięte. O, tu łazienka. A gdzie my doszliśmy? Nie wiem. No po prostu jesteśmy na strychu chyba. No i tak wygląda widok z samej góry. Piękny zachód słońca. Tutaj jest brama, którą próbowałem forsować. Tam na zewnątrz. No dobra, zobaczcie tutaj. Oczywiście tutaj kran, ale nie to. Tylko że jesteśmy na samej górze. Weszliśmy na takie, nie wiem. Można było normalnie podziwiać mszę z tej strony. Fajnie, ale echo tu jest fajne. Akustyka jest tu niezła. Ale super miejsce.
No, a to tak wygląda. Kolejne fajne schody tutaj są. Wszędzie fajne schody, ale trzeba uważać, bo no tak już niestabilne trochę. Fajne, fajne są takie miejsca. Tylko zawsze jest takie ryzyko, że się natknie na kogoś, na jakieś zwierzę. No i zawsze takie no chodzą po głowie. Chodzą po głowie właśnie różne takie myśli. Co tutaj jest? No, wejście na górę. Okej. Na przykład, no tutaj kolejna sala, kolejne ławki. Ale fajnie, no tutaj wózek. Ha. Ciekawe, czy tutaj straszy. Ciekawe. No nie powiem wam, jak się wystraszyłem. Tutaj coś wisiało, nie? No takie zawsze, takie piwnice są straszne, nie? Tutaj jakiś boiler. O, tutaj jeszcze taka stara, na mleko to kiedyś było. Ciekawe. Jakieś jeszcze w ogóle są przyciski. Muszę wam się przyznać, że już otworzyłem te drzwi i było takie wow. Zobaczcie na to. O, w ogóle jakie fajne pomieszczenie. Jak jasno tu jest. Ciekawe, co to było. Huh. Takie jakieś wysuwane na takich szynach. Co to mogło być? Przesuwało się? No dobra, to już nie chodzi. Ale widzicie, tutaj są takie szyny z kółkami i to wyjeżdżało stamtąd. To chyba na książki było albo coś takiego, no nie wiem. Tak zgaduję. Ale fajne miejsce. Ha. Ciekawe. Stara żarówka oczywiście. Jeszcze raz. Przeszliśmy stąd. Tak jak widać tutaj oczywiście natura przejmuje. I jesteśmy tutaj. To jest nazywane jako staff room, czyli może jakaś kuchnia. Kuchnia i może tutaj sobie posiłki robili. No tak to wygląda, ale <laughs> zobaczcie, jak fajnie tutaj to wygląda. Wooden spoons, rolling pins, no tak. Może nawet nie kuchnia, ale tutaj... Wow, ale tam się zawaliło. Wow. A ja myślałem, że to jest bardziej jakieś takie... O nie, to może być drewniana podłoga tutaj. No dobra, szybko trzeba się ewakuować tutaj. Fire exit. O ja, tam jest jakoś... Nie, tutaj jest niestabilnie. Nie. Zaoszczędziłem wam tego, ale tutaj coś nieźle pachniało.
<clears throat> Tu jakiś składzik jest, a tu już byliśmy. I okazało się, że jest zdechły lis. No niestety nie miał pewnie możliwości wydostania się stąd, bo tu jest wszystko naprawdę jest nieźle takimi deskami pozamykane, tak jak tutaj widać przy tym oknie. Okej, czas zakończyć naszą podróż. Jesteśmy w miejscu, gdzie jest wyjście. Dobrze, mam nadzieję, że się podobało. Peace. Zostawcie komentarz albo łapkę w górę, jak się nie podobało. Nie, jak się podobało, to łapkę w górę, a jak nie, to łapkę w dół. Peace.